Siemano widzowie, zostawcie na początek suba i lajka, a dzisiaj przetestujemy sobie sok w kartoniku wieloowocowy. Jabłko, aronia i malina od Kubusia. Taki oto sok. O. Dobra. O. Dobra. I teraz test. No, słuchajcie, muszę powiedzieć, że ja bym go ocenił na takie... Hmm, co bym mu tu dać? Na takie siedem na dziesięć. To będzie idealna ocena dla niego. Yy, Więc zostawcie suba i lajka i elo.